Witam Państwa serdecznie na kolejnym wernisażu w galerii po prawej stronie Wisły, tym razem tkanina pani Marii Węgrzyniak-Szczepkowskiej.
Te prace starałam się, żeby jakoś zapadły głębiej, żeby poruszyły, może zdenerwowały. Może zacznijmy od tej najnowszej pracy. To jest praca rzeczywiście tegoroczna, która w marcu została ukończona. <clears throat> Tytuł Sukienka. Rzeczywiście chciałam pokazać sukienkę. Jak może jest to rozpoznawalne, jest to sukienka, powiedzmy, do ikony Matki Boskiej Częstochowskiej. W skarbcu w Częstochowie jest zestaw sukienek, które są na różne tam okazje wykonywane przez darczyńców i bardzo piękne, z drogocennymi kamieniami. Więc funkcjonują te sukienki jako odrębne, powiedzmy, no, byty, <laughs> można powiedzieć w cudzysłowie, i też oddziaływują. Nie chciałam tutaj tworzyć kopii ikony. Chciałam poprzez tylko to, co zewnętrzne w tej ikonie, czyli ta sukienka, która właściwie jest nieistotna, którą się zdejmuje, którą się zakłada, która gdzieś tam z boku może leżeć, wskazać, a właściwie zapoczątkować taki proces, który będzie przebiegał w ten sposób, że patrząc na tą sukienkę, zaczynamy się zastanawiać, a co to jest, a dla kogo to jest. Jeżeli rozpoznajemy, że to jest ikona Matki Boskiej Częstochowskiej, w końcu no taka, powiedziałabym, dla nas Polaków szczególnie bliska i obarczona tyloma kontekstami filozoficznymi, historycznymi, teologicznymi, prywatnymi, żeby właśnie pobudziła te nuty, a co ja mam wspólnego z tą ikoną, co ja mam wspólnego z Matką Boską w ogóle. I tutaj to pole, które właściwie jest tak, no ona jest tak skomponowana, że jest z boku. To pole, które właściwie nic nie przedstawia, jest tym polem tej naszej refleksji. Czyli patrząc na sukienkę idziemy dalej i zostajemy ze swoimi myślami, które no, są różne. No i ten mały element czerwony, który właściwie <clears throat> można powiedzieć, że niczego nie wnosi. On tutaj tak troszeczkę powstał ze względów formalnych, żeby całość tej kompozycji zamknąć i żeby no nie była taka jakaś otwarta w tą stronę, ale dla kogoś, kto zauważy i chce się temu zastanowić, jest to kolor z sukienki Chrystusa. To samo, ta sama czerwień, ten sam materiał. I tak naprawdę Jeżeli znowu wrócimy do tej ikony i pomyślimy, jakie to jest przedstawienie Matki Boskiej, że to jest Matka Boska Hodegetria, czyli wskazująca drogę, wskazująca ręką na Chrystusa, to ten kolor z sukienki Chrystusa właściwie czerwony, męczeństwa i jednocześnie królewski. Jeżeli nam zostanie w głowie w kontekście tej ikony, to jest właściwie, nie wiem, cała teologia, całe nasze jak gdyby relacje, które mogą w związku z tym przedstawieniem jakoś tam się, nie wiem, przypomnieć, pobudzić, czy w ogóle nawiązać. Tyle. Aczkolwiek spotkałam się tutaj również z taką interpretacją, czy to jest flaga Polski? No nie jest flaga Polski, bo nie ma koloru białego. No to może nie ma tego koloru białego, bo Matka Boska nie ma twarzy. Jakby miała twarz, no i tu by był kolor biały. Także to przywołuje, że każdy ma prawo do swoich własnych tutaj interpretacji i jakichś takich odruchów, które no, cokolwiek wnoszą. Może tak króciutko naprawdę o tych pozostałych pracach, bo to myślę, że prace same przemawiają na tyle, że każdy będzie w stanie sobie coś z nich wydobyć. To jest taka praca pod tytułem Świadkowie. Te książeczki do nabożeństwa i te wymodlone różańce właściwie mówią same za siebie. Ja oglądając <clears throat> w antykwariatach czy nawet w jakichś tam bazarach te książeczki do nabożeństwa, mówiłam, przecież to jest żywy obraz relacji człowieka z Bogiem. One są tak wymodlone, tak są zużyte. No nie do czytania, bo to nie powieść, tylko właśnie do modlitwy, że one świadczą, są świadkami tego, co się tam zadziało. I nic więcej. Tkanina jest utkana z elementów odzieży, czyli też jak gdyby wskazuje na ludzi, którzy tą odzież nosili, którzy tymi no można powiedzieć, przedmiotami modlitwy się posługiwali. Aspekt, że tak powiem, personalny mnie zawsze interesuje, relacji człowieka do Boga, do innych ludzi, do rzeczywistości, do wszystkiego. Tutaj jest taka tkanina pod tytułem Czas. No skojarzenie bardzo proste. No, wszyscy używamy zegarków, żeby <clears throat> czas jakoś odmierzać sobie i funkcjonować w czasie. Może istotne jest to, że to białe pole, które jest tak jakoś właściwie może niewytłumaczalne, jest Zasygnalizowaniem, że w pewnym momencie czas się kończy. I ta nasza różnorodność razem z tymi zegarami, tymi wszystkimi sprawami, które są jakoś powiązane czasem, przestaje być istotna w pewnym momencie. I właściwie tyle chciałam powiedzieć. No jest to kategoria, która dotyczy nas wszystkich, ale która nie jest jakoś tak wszechobecna. Ona jest doczesna, ona jest tu i teraz, natomiast później się kończy. Następny gobelin, który ma tytuł Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Właściwie jest wskazaniem na taki no zaduma, że no, te wieszaki stare, powiedziałabym, te jakieś kołnierzyki z lat 20. odpinane od koszul, te może materiały niemodne. No, jest wskazaniem na tych panów, którzy tam te garnitury mieli jakoś bardzo eleganckie i no oni odeszli. Zostały jakieś przedmioty używane, które właśnie oświadczą o tamtych czasach, o tamtych, powiedziałabym, osobach. Potem idąc bardziej w lewo, no jest gobelin wrzosy. On jest taki najbardziej, powiedziałabym, widoczkowaty. W tych folijkach to rzeczywiście są wrzosy, które zostały jakoś tam zamknięte, żeby się nie usypywały, ale żeby tam były. No jest tam wężyk z boku zrobiony, taki zabawkowy, ale to właściwie taki dosyć symboliczny, bo to jest taki widoczek, który właściwie jest bezpieczny, tak człowiek się patrzy na niego i odpoczywa. No i właściwie ten wąż to jakkolwiek w przyrodzie występuje na wrzosowiskach, to właściwie on tutaj spełnia rolę, że nawet w takiej sytuacji komfortowej, takiej sielsko-anielskiej, to człowiek do końca nie może być bezpieczny. No wąż jest symbolem jednak, no niestety, szatana. I to też jest takie może w tle, że on tam jest, że czyha, że to nie jest takie wszystko łatwe i proste, jakbyśmy chcieli. <clears throat> Poniżej jest gobelin, który ma <clears throat> tytuł Skarby. Może on się wydawać trochę tak...
Wody.
Słucham?
Wody.
A może łyczka, poproszę. Że on troszeczkę tak jest, no, jak to mówią Rosjanie, nie pri czym. Ale co chciałam powiedzieć? Klucze. Do czego używamy kluczy? Klucze są dla nas istotne, żeby zamknąć coś, żeby ochronić naszą własność, żeby zamykamy mieszkania, sejfy, skarby, mamy kody do kont bankowych, różne sytuacje. Nie chcemy, żebyśmy zostali okradzeni, nie chcemy, żeby się coś stało, co właśnie chowamy za tymi zamkami. I moje pytanie jest, no właśnie skarby. Co to są za skarby, które tak chronimy? Czy rzeczywiście to są skarby?
I znowu te tkaniny, które są częściami odzieży, wskazującymi na ludzi, te klucze, które są wyrobione od użytkowania i ta powiedzmy element tej szarości, tego sznurka papierowego, który jest tak marny, że on powiedzmy pod wpływem wilgoci się sam rozleci. No chciałam powiedzieć, że no znowu w obliczu naszej doczesności te skarby nie mają żadnego znaczenia. Bez względu na to, jakie klucze patentowe, zamki zużyjemy, to one w zasadzie... To wszystko razem nie ma sensu, mówiąc krótko. Znaczy ma sens, ale w pewnych proporcjach. Nie bezwzględny i należy do tego przyłożyć właściwą miarę. Następnym gobelinem, tym różowym, jest gobelin pod tytułem Mariola. I ten zaraz za nim wuj Henryk. To są właściwie takie tkaniny, które są próbą sportretowania osób. To nie są osoby rzeczywiście istniejące, w sensie portret konkretnych osób, ale no, pewnych typów takich, takiej kobiety, która no, jest taka powiedzmy nastawiona na właśnie w tych różach, fioletach, tak, żeby żyć przyjemnie, z dobrymi perfumami i w ogóle super. No i tu osoby starszej, która jakoś tam przeszła przez życie, starając się, mając swoje jednak ułomności i żeby też tak zastanowić się właśnie troszeczkę nad naszą kondycją, jak gdyby patrząc z zewnątrz poprzez przedmioty, które są przedmiotami codziennego użytku, które często zostają po osobach, które no, umierają, odchodzą. Często jest tak, że rodzina zostając takim całym gospodarstwem do zlikwidowania, no, wspomina oczywiście tą osobę, ale te przedmioty jakąś tą osobę określają w sposób jednoznaczny. Tutaj po mojej lewej stronie jest gobelin pod tytułem Encyklopedia. <clears throat> Utkany jest on z kart Encyklopedii Brytaniki z 3 tomów. Tyle wystarczyło, żeby ten gobelin utkać. No i jest to taka, że tak powiem, przekorna tkanina, która, no cóż, encyklopedia. Encyklopedię Britannikę to jest obiekt pożądania, żeby mieć powiedzmy te 1,5 metra czy do 2 metrów tomów na półce, które są piękne. Nie dla wielu ludzi jeszcze parę lat temu takie kompendium wiedzy było bardzo istotne, żeby mieć. Nie było internetu, nie było możliwości dotarcia do informacji, to było wszystko tutaj spisane, aktualizowane, kolejne wydania.
No i znowu refleksja. Z jednej strony to się po prostu zdezaktualizowało poprzez inne nośniki informacji, ale mi chodziło o coś głębszego. Czy nam potrzebna jest tak naprawdę wiedza o wszystkim? Czy nam potrzebna jest wiedza encyklopedyczna? Nie wiem, do życia, do szczęścia, do... Staramy się to mieć i tak w postaci właśnie takiej drukowanej, żeby to stało na półce i żeby było ogólnie dostępne, ale tak naprawdę tego się nie czyta. Nie ma potrzeby po prostu. Nasze życie wokół takich spraw się obraca, że encyklopedia w niczym nam nie pomaga. No i to jest takie właśnie tutaj przedstawienie, encyklopedia w centrum jako coś super ważnego, a jednocześnie jako tworzywo takiego oto dywaniku. <clears throat> Tak?
Fantastyczne. Fantastyczne.
Cieszę się. Tutaj nieco niżej, dziękuję bardzo. Tutaj nieco niżej jest taki prosty gobelin z tymi sztućcami pod tytułem Rodzina. No, jest to takie przedstawienie bardzo proste, że przy jednym stole spotykają się ludzie, którzy są zupełnie różni. Bo jakieś starsze pokolenie te sztućce symbolizują trochę pogięte, jakieś tam wypracowane i tacy no młodzi, że tak powiem, ze sztućcami z Ikei, jakiś tam powiedzmy małolat, który jakimś tam, nie wiem, przybornikiem wojskowym się posługuje i oczywiście dzieci z jakimiś łyżeczkami plastikowymi. I to jest rodzina, to jest jakaś wspólnota, która mimo tych różnic się dogaduje, jest razem. Po prostu te różnice jakoś, które są rzeczywiste, przełamuje. Ten czarny gobelin tam <clears throat> na wprost to jest zatytułowany Seks Biznes. Pomysł zrodził się z tego, z moich tam różnych, że tak powiem, wizyt na bazarze Olimpia. I wśród tych szpargałów i te laleczki Barbie, które tam gdzieś ze śmietników są powyciągane. No nie przeze mnie, nie muszę na szczęście tego robić, bo tam tego jest pod dostatkiem, można sobie kupić. Te lalki przemawiają same za siebie. Taki, powiedziałabym, umowny i symboliczny, że tak powiem, no, ikona piękna, można powiedzieć, lalka Barbie. W tej sytuacji, kiedy ona jest już taka, no, nie taka świeża i wspaniała, mówi coś o nas. I seks biznes jako właśnie sytuacja takich fajnych dziewczyn młodych, które no niestety są wplątane, jakoś uwikłane w tą sytuację, no są właśnie takimi lalkami Barbie, które no z jednej strony są piękne, z drugiej strony no już niestety nie i I to jest żałosne, i to jest smutne, i właściwie te czarne tło, które jest, to właśnie świadczy o tym, że to jest bardzo duży mrok w tym wszystkim i właśnie ten kontrast młodości i powiedzmy tej sytuacji beznadziejnej, powiedziałabym, z której się nie można wyjść. Więc ta praca ma tytuł Młoda para. Właściwie nic nie trzeba mówić, bo jak się przyjrzymy, w centrum jest młoda para. Jest tuba białej farby, panna młoda w pięknej sukni. Jest pan młody, jeszcze kurczę nie umoczony w żadnej farbie, powiedzmy. A naokoło są goście weselni, którzy no, są tacy, jacy są. No, po prostu tak jak popatrzymy na nasze rodziny, na nasze, że tak powiem, zgromadzenia, to i te panie już nie te, i już takie lekko, lekko już wyciśnięte i ci panowie też tacy no, po przejściach. No i właśnie chodzi o tą refleksję, która przy tej okazji się budzi, że ci ludzie, którzy tutaj jakoś stoją i sobie ślubują miłość, no, są pełni nadziei i pełni projektów wspaniałych na życie. A cała reszta już pewne projekty zrealizowała albo nie, już trochę wiedzą, jak to może być. No i ten kontrast taki po prostu, no czysta rzeczywistość, to jest samo życie, a że to tak akurat przy okazji takiego no skojarzenia z farbami i pędzlami, to jakoś się samo narzuciło. Także młoda para. No i to by było tyle.
Jeszcze chciałam tylko dodać, że jak będziecie Państwo rekomendować tę wystawę, to nie jest wystawa artystyczna gobelinów, to jest wystawa filozoficzna tkanin, tkanin filozoficznych. <laughs> Pani Marii.
No tak, ale to może nie używajmy tych słów, po prostu każdy niech sobie z tego, że tak powiem, co widzi, wyciąga tyle dobra, ile może. Jeżeli to są czysto, że tak powiem, estetyczne wrażenia, to też dobrze, aczkolwiek no, dla mnie treść jest zawsze na początku, czyli tematem, najpierw powstaje temat pracy i oczywiście jakaś tam mglista koncepcja, jak go wyrazić. Natomiast nie ma tak, że coś robię, robię, może coś z tego wyjdzie. No raczej nie, także to tak.
Przepraszam, czy mogę zapytać?
Bardzo proszę.
Jak długo jeden gobelin powstaje? Tak mniej więcej. W jakim okresie?
No to jednak są raczej tygodnie i miesiące, a nawet mam prace, które już tam są zapoczątkowane parę lat temu, jakoś dziwnie nie mogę skończyć, więc to samo tkanie no, trwa, natomiast no też i myślenie o tym, koncepcja sama, najdłużej trwa myślenie, więc zanim siądę do realizacji, to długo noszę się z pomysłem, żeby właśnie już wszystko praktycznie jest przemyślane, kiedy zaczynam to robić. A samo tkanie no, w tygodniach. To różnie zależy od wielkości, od skomplikowania.
Dobrze, dziękuję.
To proszę Państwa, zapraszam po kieliszku wina, żeby się osnowa nie rozsychała.
Dzień dobry.
Ale nie widziałam.
W domu wisiał ostatnio, a to może nie było.